Dzień dobry. Tradycyjnie w środę w kioskach można zobaczyć i kupić oczywiście Nowiny Jelenigórskie. Pragnę Państwu zarekomendować ostatni, 41. numer z datą 7 października. Na wstępie może komunikat. Od tego numeru naszą gazetę można również kupować w urzędach pocztowych i u doręczycieli. A co w numerze? Na pierwszej stronie mamy zapowiedź dwóch tekstów. Gry pod napięciem specjalisty od worka turoszowskiego Janusza Rozlała, który pisze o problemach elektrowni i nie tylko. Przeczytam tylko fragment, który tutaj Państwu powie, o czym jest ten ciekawy tekst. Delegacja polska zdecydowanie ucięła debatę Niemców nad przyszłością elektrowni Turów, sugerując, aby się raczej zajęli swoimi. Polecam również awizowany tekst Niebo w płomieniach, w którym redaktor Rzońca pisze o sprawach, z jakimi do telefonu znanego zresztą 988 zwracają się osoby w różnym wieku, głównie młodzież. Co jeszcze? Zachęcam do przeczytania tegoż autora rozmowy z Donaldem Tuskiem na kolumnie trzeciej, który szefem, przewodniczącym Kongresu Liberalno-Demokratycznego, który mówi między innymi, że należy ograniczać rolę związków zawodowych. No się uśmiecham, ciekawe spostrzeżenie pana Donalda, czy jego punkt widzenia. Jest również wypowiedź posła Solidarności pana Tadeusza Lewandowskiego. Tydzień temu mówiłem o sesji Rady Narodowej. Obrady, jak zresztą wcześniej mówiono, były tajne. Wiemy, kolega wie, Gonzar, co tam było. Okazało się, że Wielu członków zarządu Rady Miejskiej otrzymało minusowe punkty, ale nie można było ich odwołać, ponieważ liczyła się bezwzględna większość głosów, czyli 21. Radnych było 27, ale nie będę wymieniał nazwisk, przeczytacie Państwo sami, niektórzy minus 17, minus 15, no to o czym świadczy. Polecam również tekst Prywatyzacja po Jeleniogórsku i reklamowy Prawo jazdy w klaksonie. I ciekawostka z polskiej rzeczywistości. Jedna z naszych czytelniczek, pani Curyło, otrzymała rachunek telefoniczny za sierpień opiewający na kwotę prawie 2 milionów. Tymczasem okazało się, że telefon przez 3 tygodnie był uszkodzony. Mamy nowy cykl publikacji, prezentację lokalnych wspólnot, jednostek samorządowych. Będzie oczywiście ten cykl kontynuowany. Za tydzień pokażemy gminę Węgliniec. W tym numerze prezentacja gminy Karpacz. Są tu między innymi takie sprawy jak gminne to i owo, mówią o Karpaczu, wypowiedzi kilku osób i sprawy do załatwienia. Polecam również rozmowę Teatr Nieprowincjonalny redaktora Budy z Jerzym Zoniem, który był dyrektorem, do niedawna był dyrektorem teatru w Jeleniej Górze i autor pyta między innymi, dlaczego zrezygnował pan Zoń z dalszego jego prowadzenia. Dzieci mogą zabawić, mogą tutaj przepytać rodziców, jakimi oni są. Mamy kolejną psychozabawę. Co jeszcze w tym numerze? Intrygujący tytuł tekstu Poseł Kisielijczyk przeprasza. Dalej, a jednak taniec. O parze małżeńskiej Basi i Ryśka, parze tanecznej, pisze pani Małgosia Pełczyńska-Potoczek. I ciekawostka, okazuje się, że miesięcznie na taniec wydają oni 1000 marek. Również tańczą w Niemczech, nie tylko w Polsce. Kolejna ciekawostka, że pani Basia sukienki szyje sama, bo ceny są zawrotne, ale potrzebuje na uszycie takiej sukienki prawie 100 godzin, a często i więcej. Co jeszcze w tym numerze? Bardzo popularna wśród czytelników jest rubryka Radzimy sobie. Tutaj mamy odpowiedzi dotyczące również podatku dochodowego, nagrody jubileuszowej i zasiłków rodzinnych, bo z takimi pytaniami czytelnicy się do nas często zwracają. Przypominam, że redaktor dyżurny pod numerem 268 23 czeka na Państwa telefony każdy poniedziałek.
Na ostatniej stronie w rankingu, tradycyjnej rubryce, jeden z kolegów pyta władzę jeleniogórską, jakie ma hobby. Się okazuje, że bardzo prozaiczne, niewiele różniące się od pasji przeciętnych, w cudzysłowie, mieszkańców tego województwa. I na koniec ciekawostka. Sex Shop przecenił swoje towary aż o 50%. Czy usługi są również przecenione, tego nie wiem. I to wszystko. Dziękuję pięknie. Do zobaczenia.